Serdecznie, moi mili, prezenter Alien, kłaniam się bardzo, bardzo gorąco. No i muszę Wam na samym początku obwieścić, że projekt o bezdomnych, o homelessach w Amsterdamie, żyjących czy w okolicach, zostaje najzwyczajniej w świecie od nowego roku wyłączony. To wszystko za sprawą próśb, które do mnie spłynęły, by nie ujawniać, w jaki sposób, że tak powiem, trybusze pracy pracują, w jaki sposób jest to robione, gdyż, jak to choćby Don Camillos zasugerował, niechcący ludzie zaczną się denerwować, że zaczynają tracić jakiś tam przychód, biznes, prawda, jak zwał, tak zwał. A więc oficjalnie od 1 stycznia więcej materiałów na ten temat się nie pokaże. Do 1 stycznia być może tylko jeden materiał, nie jest to powiedziane na 100%, być może tylko jeden materiał spłynie i będzie w jakiś sposób jeszcze tam umieszczony. Materiały, które już są zrobione, te materiały zostają na najzwyczajniej w świecie na kanale, nie zostaną w żaden sposób skasowane. Panu władza, a tak naprawdę to handhaving strażnicy na rowerkach. A my oczywiście na redach i tak sobie na redach idąc podyskutujmy jeszcze chwilę. Mianowicie Amsterdam Live, ten blog pozostaje i zostanie rozbudowany o takie opcje jak na przykład jak się poruszać w gąszczu komunikacji miejskiej, jak znajdować tanio bilety, jak wynajmować mieszkanie, jak szybko znaleźć pracę, jak i również jakich agencji unikać, czy jakie agencje są rekomendowane, żeby sobie tam pójść i popracować. No mało tego, oczywiście tutaj razem z tym blogiem i blokiem Amsterdam Live najzwyczajniej w świecie łączy się opcja Holandia, ciekawe miejsca. Tam najzwyczajniej w świecie będzie można moi mili, zobaczyć ciekawe miejsca w Holandii, jak i również nie ukrywam, że zaczniemy od ciekawych miejsc w Amsterdamie. Oczywiście, jeśli chodzi o blok Amsterdam Live, tam również zobaczycie i usłyszycie historię oczywiście rowerów, czyli święte krowy na dwóch kółkach i nie tylko, bo i czasem na trzech. Ale tutaj będzie sporo, sporo temu poświęcone. Zobaczycie gigantyczne parkingi, choćby na tle Amsterdamu, które no <laughs> piorunują wielkością nawet dochodzącą do 2 czy 3 tysięcy miejsc parkingowych. To wszystko będziecie mogli pooglądać w bloku Amsterdam Live. Na bazie Amsterdamu również będziemy tutaj budować resztę tego bloku w postaci jak wynająć mieszkanie, czy gdzie tanio, a gdzie drogo. Tak to wygląda, moi mili. Ja tymczasem uciekam, bo jest chłodnawo. Nie chce mi się w jakiś sposób tutaj z wami <clears throat> podróżować i wam klepać jakąś nudę. A więc tyle z zapowiedzi na nowy rok. <laughs> W tym prawdopodobnie momencie bezdomni to czy klasa tam biznesowa zaczyna klaskać w dłonie i prezenter Alien odpuścił. <laughs> Tak, odpuszczam to dla was, abyście mogli dalej kręcić swój biznes, żeby był wilk syty i owca cała. Poza tym, moi mili, jeśli macie jakiekolwiek pytania, pamiętajcie, zawsze w zakładce info jest tam mail, możecie na niego pisać, pytać, tak to niektórzy robią. Niektórzy pytają o pracę, niektórzy pytają o jakieś takie bardziej przyziemne rzeczy, inni z kolei piszą, sugerują, co by chcieli zobaczyć. Oczywiście jak najbardziej możecie. Pamiętajcie, że również jest tam numer telefonu, na który możecie bezpośrednio do mnie zadzwonić, gdzie możecie podsunąć temat, jeśli pracujecie w jakimś biurze, które uważacie, że łamie wasze prawa, zadzwońcie, jak najszybciej się tym na pewno zajmiemy. Nikt nie będzie tutaj w żaden sposób stratny, prawda? Bądźmy realistami, moi mili.
Cóż, ja żegnam się z wami na tą chwilę. Do zobaczenia w następnym materiale. Jeśli macie pomysły na jakiś nowy materiał, nowy blog, <coughs> oczywiście informujcie, nie bądźcie żyły. Prezenter Alien. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się.